Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i ja jestem Blax, no i tak jak było zapowiedziane, jest poniedziałek i wraca seria z FIMA, seria, którą bardzo lubiliście, seria, która też mój kanał wypromowała, wybiła w kugurze, wielu nowych widzów przyciągnęła, więc mam nadzieję, że podczas tej przygody również będzie wam się to podobało. Odblokowaliśmy poziom trudny, więc myślę, że będzie troszkę więcej tutaj, że tak powiem, trudności, przeszkód i jeszcze głupsze decyzje sędziowskie, które będą nam przeszkadzały w zdobyciu. No chyba mistrzostwa była ankieta na kanale, w której 70% osób stwierdziło, że zdobędziemy mistrzostwo świata, więc zobaczymy, czy tak będzie. Poziom wysoki w końcu odblokowany, 1500 na start, zużycie zwiększone, kara za wypadki zwiększona, nie wiem jak może być jeszcze większa, poziom botów trudny. No i oczywiście w ankiecie zwyciężył świeżo upieczony mistrz Polski, zawodnik KS Toruń Robert Lambert, więc również oczywiście naszym tutaj Brytyjczykiem, który potencjał na pewno ma, tylko ostatnimi czasy troszkę jest przygaśnięty. Będziemy się tutaj mierzyli z pozostałymi kocurami, jacy są.
Witaj w sezonie Grand Prix.
Mamy wstępniak, oczywiście ten wstępniak oglądaliśmy, ten wstępniak myślę każdy z was widział, możemy tylko sobie tutaj popodziwiać obrazki ze starych rund, no ale myślę, że wszyscy je mniej więcej widzieliśmy.
Speedway to sport, gdzie obok umiejętności liczą się taktyka i strategia. I taka sama jest ta gra.
To jest początek, zaczynamy klasycznie od Grand Prix Warszawy, mniej pieniędzy, mniej wszystkiego, zużycie części zwiększone, co oznacza, że przede wszystkim musimy sobie moim zdaniem pójść do garażu i nie wiem, czy nie kupić silnika z buta, czy no jakby ten silnik się bardzo zużywa, więc może kupić drugi silnik na start, żeby mieć po prostu dwa na zmianę, jakby coś było nie tak. No a sprzęgło i opony, no to... Znaczy opony to może już bez przesady, ale sprzęgło i rama, no zobaczymy, może po prostu bardziej, żeby była taka wymienność, no bo drugi silnik 2100 możemy nie doczekać. A pamiętamy, defekty w pierwszym Grand Prix lubimy mieć, więc kupimy silnik. Olej, jak wygląda ten najdroższy olej, jeżeli chodzi o ochronę części? 175. Może sprzęgło? Może... Czekajcie, tu jest za 5 stówek, tego już nie kupimy. To jest, no trochę lepsze jest to sprzęgło, co by nie mówić. Starty mamy średnie, ale czy ja wiem, czy w to sprzęgło inwestować? Może bym sobie kupił po prostu trochę lepsze opony. Te 107 zawsze były fajne. Więc kupimy sobie te oponki, żeby powalczyć. Tak ze 3 komplety i akurat starczy nam na jeden najlepszy olej. 25 zł na loda kaktus i czteropak, jeżeli dobrze nam pójdzie. No i dobrze, i myślę, że będzie wszystko elegancko. Tak to wszystko rozkminiliśmy. Pokaż listę zawodników. Lista oczywiście niezmienna. Jest nasz Max Freak, który jest dziką kartą, więc klasycznie postaram się teraz jego punkty w komentarzu wrzucać regularnie, żeby się tutaj nie zapomnieć, żeby Soulfires nie musiał nam tam pomagać i dorzucać, jak już widzowie się sami domagają tych punktów. No i dobra, myślę, że możemy rozpoczynać ten koncert. Zagrajmy ten koncert, rozpocznijmy to Grand Prix Warszawy i zobaczymy, jak pójdzie naszemu Brytyjczykowi w tym turnieju otwierającym na Stadionie Narodowym.
W Warszawie. Wielki obiekt, który przyciąga na pewno rzeszę kibiców, który momentami w niektórych sezonach jest komentowany jako Grand Prix, który jest troszkę może bez sensu, które jest może troszkę nieudane, ale zawsze jest oblegane, zawsze jest odbijane szerokim echem pośród społeczności żużlowej. Zresztą no, żużel na takim obiekcie zawsze musi robić wrażenie, więc zobaczymy, jak pójdzie tutaj naszym śmiałkom. Jest nas oczywiście 16, jest polski McFreak, <laughs> jest, wszystko się zgadza. Więc no myślę, że przejdziemy sobie do następnego naszego wyścigu oczywiście od początku. No i nasz bieg to bieg numer 3, co oznacza, że tor lekko odsypany, już będzie można troszkę chyba szerzej podróżować. No i dobra, możemy przejść do tego ekranu. I tak, to jest tor krótki. Ciśnienie w oponach to 70 często było ok. Lekko w tą stronę pójdziemy przełożeniem, lekko podbijemy obroty. Co my tu mamy? Mamy te opony lepsze, one są założone. Mamy ten silnik, również ten silnik z mniejszymi obrotami, z większym momentem obrotowym jest założony. Wydaje mi się, że ten silnik będzie lepszy na ten obiekt. Więc no sprawdzimy. Rozpoczynamy nasze zmagania i miejmy nadzieję, że było warto czekać i miejmy nadzieję, że dźwigniemy po prostu ciężar gatunkowy tego, co przed nami. Jack Holder, Kai Huckenbeck, Robert Lambert i Daniel Bewley. Tak wygląda nasza stawka. Ciekawie będzie się umierzyć tutaj z Dominem Kuberą, który jest naszym wirtualnym ostatnim mistrzem. No ale jest tutaj nasz piękny niebieski Kevlar, jest kask biały z Red Bulla. No i zobaczymy, czy ten Red Bull doda nam skrzydeł, czy może niekoniecznie. Czas rozpocząć pierwszy wyścig tej serii, pierwszy wyścig tych mistrzostw. Zobaczymy, jak pójdzie. Oczywiście start wyśmienity jak zawsze, chociaż jak na nas start jest całkiem niezły. I oczywiście już było na starcie gorąco. Jack Holder tam zderzył się z jakimś z zawodników, no i mamy przez to wszystko problemy, bo wpadliśmy w Jackiego, no i jest różnie, ale tutaj udało nam się manewr wyprzedzania wykonać, bardzo ryzykowny, ale taki, który wydał i co tu się dzieje? Krawężnik nawet wyciąga, ale jednak tutaj nasz ulubiony rudzielec próbuje nas po zewnętrznej minąć, chociaż dla niektórych ulubionym rudzielcem po ostatnim weekendzie żużlowym może już być Maksymilian Pawełczak. Dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje w tym wyścigu, więc musimy chyba się przenieść jednak na korzystniejszą ścieżkę, na szeroką. Kai Huckenbeck tutaj chyba walczy o dziką kartę w cyklu Grand Prix, bo bardzo ładnie jedzie, nie daje się wyprzedzać, a my tutaj mamy faktycznie problemy. W sensie takie, że nie możemy się utrzymać, boty nas tutaj atakują, ale tutaj chyba te nożyce wydadzą? No nie wydały, nie wydały. Próbujemy tutaj nurkować, ale tu Dan Bewley zanurkował pod jednego z zawodników, ależ się tutaj działo w tym wyścigu. No i faktycznie to może oznaczać, że będzie to ciekawa seria. Walczyliśmy, nie było nam dane, że tak powiem, dostać się na troszkę lepszą ścieżkę. Może troszkę jesteśmy gorzej spasowani, zaraz to wszystko będziemy usprawniać i sprawdzać. Dobrze, że nie było upadku, dużo się tutaj bardzo działo w tym biegu, więc muszę przyznać, że było ciekawie.
Nawet bardzo ciekawie. No i co? Przewijamy do następnego naszego wyścigu i zobaczymy, czy Robert Lambert również będzie miał tak, że tak powiem, zimny start jak diesel na mrozie, czy może będzie inaczej. Bartek Zmarzlik z Danem Bewleyem póki co bardzo dobrze dysponowani, również Jason Doyle, również Freddy zbiera te punkty, Kai fajnie. No a reszta ma może mniejsze, większe problemy. Czas zobaczyć, jak my z tymi problemami stoimy aktualnie. Bieg ósmy, szeroka jeszcze bardziej chodzi, może w tą stronę pójdziemy, może jeszcze zmniejszymy ciśnienie i przełożenie. Reszta w miarę chodzi, nie wiem, czy opony już zmieniać, wydaje mi się, że 86 to powinno raczej zostać na ten moment. Troszkę może sobie podkręcimy jednak ten silnik, bo na jakiś większy zastrzyk punktowy wydaje mi się, że jest bardzo potrzebny. Tym razem wojna polsko-brytyjska, Kubera Woźniak-Tajski oraz oczywiście Robert Lambert. No i jest Domin Kubera ze pól skrajnych, tutaj zawodnicy, którzy największą sympatię, jeżeli chodzi o głosowania na naszym kanale, zebrali. Domin, zobaczymy, jak Domin po tym wirtualnym mistrzostwie będzie śmigał, bądź po wicemistrzostwie Polski, no ale Robert Lambert uskrzydlony tym prawdziwym mistrzostwem może pojedzie dobrze. Start, jak to zwykle wygląda, ależ tutaj mamy kolizję na początku wyścigu, no i Domin Kubera leży. Wydaje mi się, że może on zostać wykluczony z tego wyścigu. Możemy sobie szybko zobaczyć powtórkę, jak to tam wyglądało, ale no nie, no dobra, pojechał prosto na łuku, pojechał prosto i no raczej moim zdaniem tu oczywiście będzie Domin wykluczony, ale zobaczymy, co zrobi pan sędzia. Jeżeli chodzi o decyzje sędziowskie, sprawcą wypadku został uznany Tai Woffinden, co dla mnie jest anomalią, ale no skoro sędziowie zostali podkręceni na jeszcze surowsze sędziowanie, to prawdopodobnie są jeszcze bardziej ślepi. Domin skosił tutaj bardziej wszystkich pozostałych, tak jak skosił w meczu finałowym Patryka Dudka. Niestety jakby on upadł, nie wiem dlaczego Tajski został wykluczony, ale ta gra chyba Tajskiego nie lubi, więc no jakby nie może nam tutaj w sumie... No nie pozostaje nam nic innego niż po prostu zmierzyć się z powtórką, ponieważ to jest jeden z niewielu razy, kiedy nie byliśmy uwikłani w żadną taką sytuację torową, więc trzeba po prostu z tego korzystać. No i trzeba wziąć nie jeden, nie dwa, a właśnie 3 punkty, takie są nadzieje. Szeroka powinna chodzić, jeżeli się dostaniemy szybko na tą ścieżkę, która powinna być lepsza. Powinno być lepiej. Domin jedzie w powtórce, zostało nam dwóch Polaków do pokonania. Patryk tutaj się wynosił, bardzo dziwna sytuacja. Wyhamowało chyba tam Domina, Patryk poleciał gdzieś, też nie wiadomo, co się tam do końca stało, ale koniec końców wygląda tak, że prowadzimy, wytracili prędkość nasi przeciwnicy, więc to może być bieg z serii tych spokojniejszych. I cieszy mnie to, ponieważ przy okazji trochę się martwiłem o te opony, było 83 na tych oponkach żywotności, co już pokazuje, że nawet w poprzedniej serii na poziomie normalnym mieliśmy lekkie problemy, jeżeli te opony były na takiej, że tak powiem, poziomie zużycia. W tym momencie prawdopodobnie uda nam się wyciągnąć tą trójeczkę, więc brawo dla Roberta. Rozstrzygnął pierwszy łuk, może nie bez problemów, może nie bez zamieszania, ale na tyle uczciwie i na tyle dobrze, że sami prawdopodobnie zwyciężymy w tym wyścigu, że Robert Lambert pierwszą trójkę w tym sezonie Grand Prix będzie mógł zapisać na swoim koncie. No i pokonał dwóch Polaków, osamotniony w walce tutaj bez Tajskiego. Oczywiście to jest walka indywidualna, ale możemy sobie przypisywać tutaj takie analogie. Domin w ogóle zupełnie wytracił prędkość, więc Czy trochę sprawiedliwości wróciło? Może nie do końca, no ale tak to póki co wygląda. Wyścig kolejny będzie naszym wyścigiem dziewiątym z tego co widzę, czyli jedziemy tym razem od razu po równaniu. No nie jesteśmy wielkimi fanami tych wyścigów póki co, ale zobaczymy, może Robert Lambert ma tutaj na to wszystko inne zdanie. No oczywiście jest to zawodnik, który potrafi podróżować całą szerokością toru. Jeżeli chodzi o tory jednodniowe, trudno powiedzieć, jak to do końca wygląda, no ale bierzemy nowe oponki z lepszą przyczepnością, tak, jeszcze sobie to sprawdzimy, żeby tutaj przypadkiem nie jeździć na tych, powiedzmy teoretycznie gorszych. Jest ok, tor był równany, może trochę, chociaż kurde, jak to z mocą zrobić? Nie wiem, no jakby te przełożenia oddały, wydaje mi się, że lekko po prostu zmniejszę na silniku, żeby nam się nie zużywał aż tak bardzo. No i będziemy walczyli, będziemy wchodzili na ten motocykl i będziemy próbowali tutaj osiągnąć co tylko będzie się dało najlepszego, ale nie będzie to łatwe, bo między nami, wokół nas bardziej Bartek Zmarzlik, Andrzej Lebiediew i Martin Vaculik, czyli zawodnicy, którzy zdecydowanie znają smak już nawet podium Grand Prix, bądź Mistrzostwa Świata, bądź wygrywania rund seryjnie, jak Wacul w Pradze na przykład, więc czas zobaczyć, który z tych zawodników w niebieskim kewlarze bądź w kewlarze czarno-złotym będzie najlepszy. Póki co, no na starcie nie możemy za bardzo tutaj dużo rokować. Mamy kolejne zdarzenie. Po starcie zderzyli się Bartek Zmarzlik z Andrzejem Lebiediewem. Dla mnie to była powtórka w czterech, ale jak wiemy, tutaj takie rzeczy się nie dzieją. Andrzej Lebiediew wykluczony za upadek, no i wydaje mi się, że to akurat jest decyzja słuszna. Nie będziemy wchodzić w jakąś większą polemikę, nie będziemy tego analizować, mamy się skupić na powtórce tego wyścigu. Znowu jeden z rywali mniej, zawodnik po naszej prawej stronie dostał wolne, sam sobie je w sumie wziął, można powiedzieć, że L4, takie, na które się bardzo postarał. No i zobaczymy, jak to będzie koniec końców wyglądało. Musimy się spiąć i tego Bartka jakoś tutaj założyć, no oczywiście nie na starcie, tylko z biegiem wyścigu, ale kleimy się, staramy się przynajmniej przykleić do krawężnika, chociaż tutaj tak nawet za koło poszliśmy, jakoś wyciągnęło Wacula tutaj. No i teraz my, nasze szanse, ale kurde, fajnie to wygląda, zrobiliśmy tutaj troszkę takie nożyce, ale Wacul jedzie fajnie, jedzie szybko. My, kurde, nie wiem, czy my jesteśmy dobrze spasowani, jeżeli chodzi o jazdę po krawężniku, no a tutaj wymagana jest jazda po krawężniku, no bo jest w porównaniu. Nie wiem, czy nie pogrzebał sobie Robert Lambert szans na zwycięstwo. Nie no, chyba żartowałem, pogrzebał sobie szansę. Ach, jazda po krawężniku, prawda? Mieliśmy punkt darmowy i nie skorzystaliśmy z tej tutaj możliwości. Jest dużo w tych zawodach, czasami po prostu przedobrzymy i no niestety, niestety Robert tym razem przedobrzył i to w bardzo znaczącym stopniu. Dostaje wykluczenie, tylko dwóch zawodników dojechało na metę w tym wyścigu, nie jest to często spotykana sytuacja w Speedway Grand Prix, no i po trzech wyścigach mamy punkty 4, więc Robert Lambert ma dość sytuację ciężką, co prawda. Ma teraz Doyla Madsena, Doyle jeździ bardzo ładnie, Madsen troszkę gorzej. Freddy, no Freddy tak średnio, ale lepiej od nas, więc tutaj w sprzęcie nic nie kombinujemy, dosłownie. Zwłaszcza, że to jest bieg 15, szeroka bardziej chodzi, wykorzystaliśmy to w poprzednim naszym wyścigu, więc trzeba się spiąć pole wewnętrzne, więc nikt ich nie zetnie tutaj z naszych rywali po krawężniku, trzeba będzie się samemu teraz tutaj Jak najlepiej zadysponować i pokazać, że cały czas walczymy o wejście do półfinału, bo te 9 punktów to jest nasz cel minimum i coraz bardziej ten cel się oddala, co by nie mówić, bo no już marginesu błędu również nie ma. Nieraz się... Oj, tutaj zahaczyliśmy o tylne koło Leona Madsena, na szczęście to opanowaliśmy. No ale komplikuje to nam sprawę bardzo, komplikuje to nam bardzo sprawę, więc idziemy troszkę szerzej, napędzamy się i zobaczymy, co będziemy w stanie z tego wyrzeźbić. Nie wiedzieliśmy, czy iść za koło, czy iść pod Madsena. Koniec końców udało nam się go troszkę odepchnąć i jest dobrze, Robert Lambert rozpoczyna swój taniec, rozpoczyna swój może nie rozpaczliwy taniec, ale no on wie, że dużo miejsca tutaj nie ma na błędy, więc trzeba się spiąć, trzeba dobrze pojechać. Wykorzystuje całą szerokość toru, próbuje tutaj się zbliżać do Frediego, próbuje się tutaj zbliżać do Jasona Doyle'a, ale czy to kurde wydaje? Trochę wydaje, teraz się troszkę zbliżyliśmy, próbujemy wejść piką pod któregokolwiek zawodników, chyba się udało wejść niechcący pod jednego i drugiego, ale czy to wyjdzie na ostatnim wirażu? Jason Doyle trochę odpuścił, ale odszedł szerzej, tam jest dobra ścieżka, będziemy się starali zamykać, chyba się udało. Wpadli w przedziale 0,4 sekundy, 0,5 sekundy, trzech zawodników wpadło na metę, mało spotykana tutaj sytuacja, ale się udało. W sumie wszyscy zawodnicy się zmieścili w 0,6, Leon Madsen również był tam bardzo blisko z tyłu, więc ciekawy wyścig. Może nie rozpaczliwy, ale wiedzieliśmy, że tutaj 3 punkty nam dadzą leciutki oddech z tym wszystkim i pokażą, że mamy mniej więcej sprzęt spasowany na to, żeby walczyć po prostu o ten finał. No i wygląda to w tym momencie troszkę lepiej. Jedziemy w biegu 18, więc ani to krawężnik, ani to szeroka. Trzeba będzie jakoś mądrze się po starcie na przeciwległą prostą zabrać i nie zrobić żadnej głupoty. Mikkel Mikkelsen bardzo słabe Grand Prix, Artiom Łaguta takie bardzo przeciętne, on ma jeszcze większy nóż na gardle od nas. Max Fricke z kolei jedzie całkiem nieźle, miejsce 8, tyle samo punktów co Robert Lambert, więc no zobaczymy, zobaczymy. Silnik się trzyma, 86, bardzo fajnie, tutaj zużycie jest bardzo sensowne. Zmieniamy opony oczywiście na świeżutkie, żeby być w jak najlepszej dyspozycji na ten wyścig. Pola startowe, pole zewnętrzne pola bardziej tutaj chodzą, może nie z jakąś wielką tutaj przewagą, ale chodzą lepiej, a my mamy pole czwarte. Zobaczymy, czy to będzie ulubione pole Roberta Lamberta. Miejmy nadzieję, że tak, że tutaj nasz Brytyjczyk z numerem 505 będzie w stanie przypieczętować awans do półfinału w stylu, który będzie niepodważalny i który zamaże troszkę tą plamę z wyścigu chociażby jego trzeciego, bo wyścig pierwszy po prostu na trasie nie poszedł, a tutaj, no niestety, niestety nie możemy liczyć na to, że przeciwnicy się będą przewracać, ale no często się to zdarzało, chociaż raz tego zupełnie nie wykorzystaliśmy, ale jesteśmy tuż za Maxem Frickiem. Bardzo dużo kontaktu tutaj jest, niesamowitym kunsztem zawodnicy się tutaj wykazują, utrzymując się cały czas na swoich furach i teraz wygląda to dużo lepiej. Jesteśmy bliżej, nie musimy aż tak blisko krawężnika jechać. Tutaj, ojej, oj, tutaj bardzo niebezpieczna sytuacja z Mikkelem Mikkelsenem, ale daje nam to drugie miejsce, więc zaraz zobaczymy, czy Robert Lambert będzie w stanie wygrać ten wyścig. Rzuca się w pogoń ze swoim kolegą klubowym z Torunia i jak to będzie koniec końców wyglądało, nie wiadomo. Mikkelsen jedzie bardzo metodycznie, bardzo sensownie i nie pozwala nam się przedostać. My też tutaj nie robimy żadnych pik agresywnych. Tutaj była agresywna pika, pewnie wyjedzie po krawężniku. Nie wyjechał po krawężniku, więc prawdopodobnie Będzie trzecia trójka, ale teraz zobaczymy, bo tutaj się będzie przeciskał nie jeden, nie dwóch, a może trzech. Bardzo ciekawy wyścig, dużo lepsze tempo tego wyścigu, zawodnicy wszyscy jak jeden mąż wpadają na metę, no mega ciekawe są te zawody i nie spodziewałem się aż takich tutaj cięć, a naprawdę ani przez chwilę nie można być w spokoju, tylko cały czas trzeba być naprawdę na full skupieniu. Ale dobra, przechodzimy do półfinałów, zobaczymy, jak najlepsza ósemka zawodników się klaruje. No niewiele się tu zmieniło. Kai Huckenbeck 12 punktów, niesamowity występ w zasadniczej, Bartek 14, Doyle 12, gdzie jest Jack Holder na torze jednodniowym sobie poradził dobrze, nieważne, jest nad nami. Bewley, Vaculik i Max Fricke z miejsca ósmego wskoczył, więc trzech Australijczyków, proszę bardzo, dwóch Brytyjczyków, Niemiec, Słowak i Polak. Pozostali Polacy fatalnie, no ale no Domin Kubera w tym sezonie realnym faktycznie jeździ fatalnie. No a Szymon Woźniak to w pierwszej lidze, jak trzeba to zawali, więc no, na Discordzie go pozdrawiamy oczywiście, bo dużo jest polemiki. Zapraszam Was również na Discorda naszego, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i podbijania tego filmu, żeby to się odbiło większym echem, żeby nawet w zimie żużel wybrzmiał, prawda? Czy tam w jesieni głębokiej już coraz bardziej. Rozpoczynamy półfinał numer 1 i teraz nie wiem, my chyba już nie mamy dodatkowych opon, tak mi się wydaje. Bierzemy pole trzecie, Jason Doyle, Kai Huckenbeck, Max Fricke razem z nami pod taśmą startową. I jak to wygląda, nie mamy zapasowych opon, nie mamy, więc pojedziemy na tych. 86 zużycia, wydaje mi się, że to nie jest problem. Wydaje mi się, że przełożenie również jest takie, które pozwala nam walczyć. Nie gromimy, no ale oczywiście jest trudniej. Ale silnik, części, wszystko jest w miarę na dobrych tutaj parametrach. Wydaje mi się, że nie możemy zakładać, że na miękko tutaj wygramy i oszczędzamy jakieś rzeczy na finał. Tu trzeba po prostu wjechać do finału, a jeżeli się uda, to wtedy zobaczymy, co w tym finale się wydarzy. Siadamy na motocykl i jedziemy. Huckenbeck, Fricke, Robert Lambert, no i Jason Doyle, multi tutaj. Można by powiedzieć, jeżeli by się spojrzało na flagi, interkontynentalne towarzystwo, aczkolwiek Max Fricke to oczywiście Australijczyk, więc zobaczymy, czy dwóch Australijczyków będzie w finale, czy Brytyjczyk z Australijczykiem, czy może żaden z Australijczyków nie będzie do finału. Na pewno, jeżeli chodzi o tutaj naród kangurów, wszyscy trzymają za nich kciuki, ale już mamy upadek, już leży Max Fricke. Wydaje mi się, że Kai mógł go troszkę podciąć, no ale to jest pierwszy łuk. To jest pierwszy łuk, więc ja bym tutaj nikogo nie wykluczał. A został wykluczony Jason... Czekajcie, ja tu chyba sobie pomyliłem zawodników, czy nie? Nie, Jason Doyle został wykluczony za to, że po prostu sobie przejeżdżał <laughs> obok. Okej, może stwierdził sędzia, że zbyt brutalnie przejechał obok upadającego zawodnika, nie wiem, nie rozumiem decyzji, ale ach, ci sędziowie w tej grze to jest dostarczyciel kontentu nieskończony, prawda? Dobrze, Huckenbeck, Fricke, Lambert. Sytuacja awansu do półfinału się lekko ułatwiła, ponieważ 67% zawodników z tego wyścigu wejdzie do wielkiego finału, a czy będzie w tej dwójce zawodników Robert Lambert, zaraz się okaże, ponieważ na starcie zaspał chyba bardziej niż zwykle, nie było kontaktu między jego przeciwnikami, ale aż tutaj go wyciągnęło, znalazł chyba jakąś kaloinę Coraz lepiej zna ten tor warszawski, no i wygląda to niesamowicie. Również teraz walka, ale przejeżdżamy, po prostu przejeżdżamy tutaj koło Kaja Huckenbecka, no i chyba się polubiliśmy z tym torem warszawskim, chwilę to zajęło, ale widać teraz, że prędkość jest i mimo wszystko trzeba teraz utrzymać to prowadzenie, trzeba teraz po prostu jechać tą ścieżką, która nam wydała to miejsce pierwsze na starcie fatalnie, ale na trasie udało nam się dojechać naprawdę dobrze do przeciwników, bardzo szybko się z nimi uporać. Oni sami chyba są zdziwieni, że tak łatwo znaleźliśmy jakąś tutaj kolejkę, jakąś tutaj ścieżkę przyczepniejszą, która nas wyciągnęła. No i korzystamy z tego naprawdę we wspaniałym stylu. Max Fricke chyba nie wejdzie do finału. Kai Huckenbeck pierwszy Grand Prix w sezonie, od razu finał. Niesamowicie dobra postawa tutaj Niemca, niesamowicie dobra postawa zawodnika Abramczyk Polonii Bydgoszcz. Nie ma gleby szczęścia, ale jest naprawdę świetny wynik tutaj Roberta Lamberta. Kai Huckenbeck również melduje się w wielkim finale. No i zobaczmy, jak koniec końców wygląda obsada finału. Bartosz Zmarzlik, Robert Lambert, Kai Huckenbeck i Jack Holder. Można powiedzieć, że trzech zawodników z tego finału nie jest jakąś większą niespodzianką, natomiast Kai z 14 punktami to jest naprawdę ciekawe, że tak powiem, zjawisko, ale oczywiście my lubimy takie coś, jeżeli zawodnicy, którzy są teoretycznie stawiani na troszkę gorszej pozycji, jeżdżą bardzo dobrze i tutaj chwała dla Niemca, bo naprawdę jeździ świetnie. A my jedyne, co możemy zrobić na ten finał, to przede wszystkim wymienić opony na świeże, no bo są gorsze, ale są przynajmniej świeże. Silnik 83, no wierzę, że wytrzyma. To nie jest duże zużycie, to jest zużycie, które powinno nam zagwarantować, że raczej on nie padnie. Wzięliśmy ten lepszy olej, żeby ujechał, a ten silnik przez całe zawody daje radę, więc bylebyśmy my po prostu teraz dali radę, nie wyłamywali jakoś randomowo za bardzo, jeżeli nie będzie trzeba, lekko podbijemy ciśnienie może. Może nie, może tak minimalnie, albo nie, to działało, to zostajemy. Jest przyczepny, a zewnętrzna, my lubimy takie rzeczy. Zostało nam pole czwarte, które ma 8 zwycięstw, więc czy byśmy otworzyli zwycięstwem? Nie wiem, nie będę tutaj zapeszał, lekko podbijemy tutaj jeszcze te parametry. No i nie pozostaje nam nic innego jak usiąść na motocyklu i wejść w ten wielki finał z przytupem Niemiec, Australijczyk, Polak oraz Wielka Brytania. To są zawodnicy, Anglik może, Brytyjczyk, to są właśnie zawodnicy, którzy są w wielkim finale. No i zobaczymy, który z nich będzie się cieszył najbardziej, który z nich będzie się cieszył troszkę mniej, który z nich ucałuje brązowy medal, a który z nich może do mety nie dojedzie, bo na starcie naprawdę dużo się wydarzyło. Szczepili się motocyklami, trzech zawodników się szczepiło, to jest woda na młyn dla króla torów jednodniowych, to jest woda na młyn dla króla torów jednodniowych, czyli Jacka Holdera, on już ucieka, a z tyłu naprawdę dużo się działo. Robert Lambert uporał się tutaj z kolegą, byłym zawodnikiem z <laughs> Motoru Lublin, aktualnym kolegą z drużyny właśnie prowadzącego Jacka Holdera. Kai Huckenbeck na ten moment jedzie trzeci, wiezie za sobą sześciokrotnego mistrza świata, a my staramy się iść śladem póki co Jacka Holdera, staramy się odrabiać do niego. Teraz pika po krawężniku, czy to zmniejszy naszą stratę? Zmniejszyło, ale tylko pozornie, ponieważ jednak ta zewnętrzna chodzi lepiej. Chyba jest po prostu za duża strata, nie wiem, zostało nam jedno okrążenie, to jest za duża strata, chyba Jack po prostu na tym zamieszaniu na starcie skorzystał najlepiej, wyszedł z tego najlepiej i chwała mu za to, pokazuje, że na torach jednodniowych to jest kocur ogromny. A na drugim miejscu Robert Lambert, trzeci Bartek uporał się jednak z Kajem Huckenbeckiem, więc Bartek po raz kolejny na podium, a Kai Huckenbeck no zapłacił być może frycowe za bycie w finale Speedway Grand Prix, ale pojechał bardzo fajnie, szkoda tego zamieszania na starcie dla niego. Dla nas może trochę też, ale wice-lider klasyfikacji generalnej aktualnie, nie, jednak nie, bo tu są punkty, a Bartek ma punktów 18, czyli generalnie będziemy mieli punktów 15, miejsce trzecie, ale srebrny tutaj medal średniej wielkości puchar na ceremonii medalowej otrzymamy. Tak to właśnie wyglądało, mam nadzieję, że Wam się oczywiście odcinek spodobał. Tak to wygląda z rzeczami, z częściami. Wszystkie tutaj rotacje, wymiany zostawimy sobie na kolejny początek kolejnego odcinka, a w tym momencie zobaczymy sobie klasyfikację generalną. Max Fricke oczywiście jest gdzieś tutaj chyba na miejscu siódmym bądź szóstym. Bartek prowadzi mimo tego, że zajął trzecie miejsce, Jackie jest na miejscu drugim, Robert Lambert na miejscu trzecim, Kai na czwartym. Zawodników powyżej 10 bądź z 10 punktami jest 6, więc póki co taka szóstka się klaruje na taką mocną, ale zobaczymy, jak zweryfikuje to chociażby kolejne Grand Prix w Finlandii w Tampere. Na ten moment ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podoba, mam nadzieję, że powrót do tej serii również Wam się spodoba. Więcej walki, ciekawe decyzje sędziowskie jeszcze bardziej, no i co mogę Wam powiedzieć, czekajcie na kolejne odcinki, piszcie komentarze, dawajcie znać, czy Wam się podobało, czy nie, a ja kończę i żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnych tutaj rzeczach na kanale, na razie.